Co tam?
Nagrywamy to.
O! Aj, Shelly to Sigma. Shelly to po prostu taka postać w Brawl Stars i ona jest mega mocna. Nie.
Swoim, swoim M M A?
<laughs> Nie.
Szeliga? O, maksywę Shelly.
Nie.
To nie ten Shelly. A, no jakby co, to nie ten Shelly swojemu.
Gram se w Brawl Stars.
Opowiadaj, co robisz.
Ostatnio zdobyłem Angelo. I gram se Angelo. O, gram se z... O, gram se Angelo z Angelo. Jestem Angelo i mam w teamie Angelo. Fajny team. Ej, to są moje Power Cuby. Zostaw moje Power Cuby! Dziewczyno. Weź. Weź. Nie, to są, to jest moje. Wiesz, że ja ci nie oddam.
Ja, ja w to nie gram, więc ja tylko obserwuję.
No. W ogóle mogę w powodzie sobie latać, fajnie.
Hmm?
Przetestowałem to teraz.
Co tam świecisz?
No bo y, to jest taka postać, gdzie trzeba ładować atak i im bardziej naładujesz, tym więcej zadajesz.
Aha.
I dlatego ja ciągle ładuję, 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 wiesz. I potem znajduję przeciwnika i po prostu mam już naładowane wszystko. O, teraz zatruję kogoś. Kurczę. No. Ajajajajaj. Nie, nie, Shelly Sigma. Aj, Shelly to Sigma. Patrz, pokażę ci, dlaczego jest Sigma. Ja mam w ogóle najlepszy poziom na niej, jaki się da. I mam w ogóle wyposażenie też najlepsze, jakie się da.
To czemu nim nie grasz?
No bo mam za dużo pucharków i po prostu teraz, jak przegram, dużo tracę. A, a im więcej masz też pucharków, tym lepszych gostków ci, ci dobiera.
Aha, nie.
Teraz gram nią.
Mhm.
W ogóle to jest startowa postać, a ludzie mówią, że ona jest po prostu, powinna być legendarna. Zamiast startowa. Taki gadżet snajper do Shelly i po prostu Shelly zamienia się w snajpera i po prostu każdego rozwala. Tak jak to Shelly. Siema! O, bojowe ogłuszenie. Widocznie dobry star power. I to bardzo dobry. Kurczę, załatwił mnie. Dawaj go! Nie no, Mortis, naprawdę. No i widzisz, na to dużo.
Hmm.
Sześć. Mam pięćset osiemnaście pucharków. O, epicki! Mityczny! Nowa postać!
Nie wiem, co to znaczy!
To dobrze?
Tak! Wiesz, ile ona kosztuje?
Nie mam pojęcia, jak wy tam z Sianeksem latacie w tej grze.
A w ogóle ben... ja od razu nią gram, bo ja mam zero pucharków na razie. Na niej.
Mhm.
Ale no... Kusi mnie, żeby ją ulepszyć. Ale nie wiem, czy ją ulepszyć. Wiesz dlaczego? Bo tutaj mam na dziesiątym poziomie gostka. I próbuję na nim jedenasty wbić, bo wtedy mam hypercharge do niej. Ale, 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 ale. Nowa postać jest ważniejsza. Aaaa! Trzeba ulepszać, ładować ile się da. Dział. Pie- piąty poziom może być. Na jedenaście.
Skoro tak mówisz, to może być.
pięć na jedenaście. Minimum sto pucharków na niej wbiję. Dzisiaj. Nowa emotka. Ja jestem Gummy Bears.
Hmm?
Ej! Ha, już! No to, to jest piękna postać, wiesz dlaczego?
Hmm?
Bo jeśli za bardzo na blisko, to jej się nie da pokonać. Zobacz, on sobie odladza H P. Jak bije. Żadna postać tak nie robi. Chyba że hot dog, ale on y, odladza swoim kolegom H P, a nie sobie.
Mhm.
Więc wiesz. I to jest fajne w tej postaci na blisko, że właśnie odladzę sobie H P i mogę robić skok. Taki. Hopsa. Siema. Wygrana. Mm, wiesz, dlaczego też to jest mocna postać?
Hmm?
Bo ludzie na niej potrafią, wiesz co zrobić? Yy, wbić nawet siedemset pięćdziesiąt pucharków.
Hmm.
Wiesz, gdzie ja mam, yy, gdzie moje najwięcej pucharków to sześćset. Mam na bazie. W ogóle druga postać dzisiaj nowa. <laughs> To jest śmieszne, że druga postać nowa. Ja sobie tak myślałem, że mam nadzieję, żeby była postać. No i wyleciałem. Chyba szczęście początkującego, tata.
No, na pewno.
Jeden, numero jedyno, numero dwa. Nawet nie zauważyłem y, was, bo tak szybko dedliście. Siema. <laughs> Nawet nie zdążył uciec. Tata. szesnaście punktów. Patrz. Jest? Nie ma typka. S.
Czary mary.
Normalnie zniknął. W ogóle zaraz ci pokażę moją inną emotkę oprócz tej.
On twierdzi, że jeszcze w to grać nie umiem.
Będziesz.
<laughs> Szefie, a mam wyjście?
S nie.
<laughs> Okej. Okay. No, coś do ciebie czymś rzuca.
Tam są.
Trochę szybko poszło. Wskoczyłem na dwóch. Ich nie ma. Mówiłem ci, że to mocna postać. Teraz gram z Angelo. Zaraz wrócę do Edgara, ale najpierw wybiję sto na Angelo. Wiem, y, nie... Możecie mi pisać, co? Ty nie masz na Angelo jeszcze stu pucharków, przecież on jest taki mocny. Dopiero co go zdobyłem. Czaiła się na mnie.
Przywalił ci pałką.
Bibi się nazywa ta postać. To jest dziewczyna.
Przywaliła ci pałką.
No. Tak, ona właśnie y, chodzi i wkurza ludzi z pałki.
Wywaliła ci z maczugi.
No.
A ty co na to?
O. No zniszczył ją mój kolega. Ha, trucizna! O, zatruty. Podwójna trucizna! Nie wytrzymaj.
Takie rzeczy ludziom robisz?
Nie. To on. O monety. Będę...
Mów, co będziemy robić.
Będziemy otwierać rankingowego standlopa. Dawaj to.
Posmyram go po czasce.
Uwaga. Uuu, nowy spray!
Nowy spray.
Wiem, że nie wiesz, o co chodzi.
Nie mam pojęcia.